Pewien prorok imieniem Jonasz dostał od Boga zadanie. Postanowił jednak iść na skróty i wymigać się od niego. W parafii akademickiej pod wezwaniem świętego Jana Pawła II w rocznicę urodzin papieża Polaka odbyło się przedstawienie pod tytułem Jonasz. Żył sobie kiedyś Jonasz. Któregoś dnia Bóg powierzył mu zadanie. Prorok miał iść do Niniwy i przepowiedzieć jego mieszkańcom, że jeśli się nie nawrócą, ich miasto czeka zagłada. Jonasz jednak wystraszył się, postanowił uciec na morze i dostać się do Tarszisz. Rozgniewany Bóg rozpętał straszną burzę. Okręt po chwili zaczął tonąć, wszędzie wdzierała się woda, wiatr targał żaglami i rzucał statkiem jak łupiną orzecha. Prorok zrozumiał, że to z jego powodu. Przyznał się więc załodze do winy i rozkazał, by rzucono go za karę w morze. Burza ucichła, wiatr odszedł, a fale zniknęły z powierzchni wody. Jonasz jednak nie zginął, bo Bóg ulitował się nad nim i pozwolił mu przetrwać we wnętrzu wieloryba. Po 3 dniach bezpiecznie wylądował na brzegu. Jonasz poszedł do Niniwy, wdzięczny za uratowanie życia i przebaczenie, ostrzegł miasto przed zagładą. Ludzie nawrócili się, wielbiąc Boga za jego miłosierdzie. W przedstawieniu wystąpili studenci Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II, absolwent i maturzystka. Scenariusz napisał i sztukę wyreżyserował Krystian Koterbicki. Współczesna wersja przedstawienia uświadamia nam, że historia Jonasza wciąż się nie kończy. Czym jest człowiek wobec ogromu miłosierdzia? Kim jest człowiek, że on o nim pamięta? Bóg nie kieruje się przecież bezdusznym kodeksem prawnym, zaprasza człowieka do współczucia, miłości i miłosierdzia, a te wartości nie zmieniają się przecież od tysięcy lat.
Mamy zrobić, żeby nie zginąć tu marnie? Bo co ty myślałeś, że czyn twój ujdzie ci całkowicie bezkarnie?
Wiem, źle zrobiłem. Muszę za to ponieść karę. Nie mogą tu ginąć niewinni ludzie z powodu mojej winy. Dlatego nie wyrzucajcie jedzenia z skrzyni i bagażu, lecz mnie wyrzućcie, a pogoda poprawi się od razu.
Nie skażemy cię na śmierć. Może jakoś to przetrwamy. Prośmy Boga o litość, może jakoś damy radę.
No właśnie. Może jeśli wszyscy razem się pomodlimy, to jakoś litość u Boga wyprosimy.
Na nic wasze są modlitwy, na nic wasze jest błaganie.
Musisz spełnić wolę Bożą, innego wyjścia nie ma.
Chyba musisz go posłuchać. Nic się zrobić z tym już nie da.
Proszę, wrzućcie mnie za burtę i ratujcie swoje życie. Bóg mnie chyba potrzebuje. Nie da mi zginąć. Czy wy mnie słyszycie? Na co jeszcze czekacie? Nie zawracajcie do portu, i tak nie dacie rady. Jeśli mnie nie wyrzucicie, wszyscy razem tu skonamy.
Trzymaj się, bracie. Niech ci Bóg nie pozwoli zginąć w tej morskiej niedoli. Jakoś cudem uratuje i misję powierzoną wykonać tobie pozwoli.
A gdy Jonasza nie było między nimi już na pokładzie, pogoda się nagle uspokoiła. Statek płynął w pełnym składzie. Mimo tego, że rzucony na głębiny w morskie fale, nic mu się nawet nie stało, nic. Wcale a wcale. Jednak sposób, w jaki Bóg ratował bohatera, niejednego tutaj zdziwi, jakie wyjście Bóg wybiera. A ten chyba był bardzo oryginalny. Ciężko w innych historiach taki spotkać. Jest to przypadek niepowtarzalny. Zesłał bowiem Bóg tam rybę. Ano wielka ona była, połknęła ona Jonasza i na 3 dni uwięziła. No i pewnie mi nie uwierzycie, tak więc zobaczcie to sami. Jak 3 dni Jonasz spędził między rybimi flakami.
Jak tu śmierdzi wewnątrz ryby! Nie mam pojęcia, co ona jada. Lecz nie było to raczej świeże, pewnie zgnite. Ciężka sprawa. Nie słuchałem woli Boga i spotkała mnie za to kara. Dla mnie wręcz jest idealna, taka mi się należała.
Czy rozumiesz już, Jonaszu, że daremne twe starania? Czy rozumiesz, że ucieczka nie daje ci rozwiązania? Teraz czas masz i sposobność, by przemyśleć całą sprawę. A gdy wszystko już przemyślisz, to wyrusz, by kontynuować wyprawę.
Nie ma opcji, Panie Boże. Ma decyzja jest Ci znana. Ja chcę wrócić już do domu. Najlepiej jutro. Z rana.
Oj, uparty był nasz Jonasz. Nic przemówić sobie nie da. On to ciągle ma inną wizję, lecz przeciwną niż ta z nieba. Chce w spokoju sobie żyć i do swej rodziny wrócić. Nie chce się udać do Niniwy, by to grzeszne miasto nawrócić. I tak minął Jonaszowi dzień pierwszy w rybich wnętrznościach. Nie czuł się on tak jak w domu lub na przykład gdy jest się w gościach. Bo luksusów on tam nie miał, no i miejsca było mało, lecz to miejsce Jonaszowi wybrać się Bogu spodobało.
Już drugi dzień tu siedzę i w wielkim bólu trzymam się za głowę. Nie wiem, co ta ryba je, ale z pewnością ma problemy żołądkowe. No bo zapach jest tu straszny. No i światła też brakuje. Co też Bóg ode mnie chce, że mnie ciągle tak testuje?
Witaj, Jonaszu, mój synu kochany. Odpocząłeś trochę? Jesteś wyspany? Nie zaprzeczysz chyba, że świetne miejsce ci wybrałem. Jest ono wyjątkowe, uwierz. Bardzo się starałem. I przynajmniej masz trochę czasu, by przemyśleć kilka rzeczy. No więc jaka twa decyzja? Bo z Niniwą mi się spieszy.
Panie Boże, czy ty wierzysz, że to dla mnie rola? Może ktoś inny temu zadaniu lepiej podoła? No bo widzisz, dobry Stwórco, ja mam pracę i rodzinę. Tak naprawdę to się boję, że jak pójdę tam, to zginę. Toż to miasto jest pogańskie, je zrównać z ziemią trzeba, nie jeszcze ratować. Ich zachowanie woła o pomstę do nieba.
To już 2 dni całe, jak siedzi w rybie Jonasz uparty, jednak Bóg mu nie odpuszcza. Bóg nie robi nic na żarty. I trwać będzie tak przy swoim, aż Jonasz w końcu się złamie i aż w końcu zgodzi się uparciut, by wykonać to zadanie. Lecz jak widać, to za mało by się Jonasz na to zgodził, więc mu Pan Bóg nie pomagał i cierpienia nie złagodził. Tak więc trzeci dzień z kolei wewnątrz ryby Jonasz spędzi, a uwierzcie mi, że w rybie to niemiłosiernie śmierdzi. No i Jonasz chyba mięknie, chyba przyjmie wolę Boga i po 3 dniach wewnątrz ryby Boże plany pojąć zdoła.
Jak, Jonaszu, się dziś czujesz? Żaden ból ci nie doskwiera? Przemyślałeś kilka rzeczy, przemyślałeś tak jak trzeba.
Stop! Bo zaznaczyć mi w tym miejscu bardzo ważną rzecz potrzeba, czym się zajął wczoraj Jonasz, gdy Bóg udał się do nieba. Przestudiował przez noc pisma, wiele także medytował, no i szukał odpowiedzi, co ma zrobić, bowiem sam Bóg go przywołał. Wiele czasu także spędził na modlitwę, krótko mówiąc, w swoim sercu stoczył wczoraj wielką bitwę. Nie chciał dłużej walczyć z Bogiem i tak wiedział, że nie da rady, więc chciał podjąć mądrą decyzję, taką zgodną z wolą nieba. I taką postawę właśnie u mężczyzny zawsze się chwali, że potrafi się pozbierać, choć świat cały mu się wali.
Pomyślałem sobie, Boże, bardzo Długo wręcz myślałem. No i chyba kilka bardzo ważnych rzeczy zrozumiałem. Nic nie tracę przecież, Panie, gdy swe życie oddam Tobie. I wykonam, o co prosisz. Tak więc, Boże, ja pomogę. Jeśli taka Twoja wola, ja ją z dumą wręcz wykonam. Daj mi tylko, Boże, siły, a z pewnością zadaniu podołam.
Bardzo dobrą decyzję dziś, Jonaszu, podejmujesz i po stokroć więcej łaski dziś ode mnie otrzymujesz. Ja wspomogę cię w zadaniu, tak więc uwierz, że się uda. I nawrócisz ty Niniwę, będziesz działał ty tam cuda. We mnie pokładaj codziennie swą nadzieję, a doświadczysz ty miłości, co górami nawet chwieje.
No i w końcu pojął Jonasz piękne zamysły Boga. I nie boi się zadania, nie straszna mu żadna trwoga. W pełnym zaufaniu Panu chce nawrócić ludzi w Niniwie, jest pewny, że się uda, że na pewno tam nie zginie. W końcu taka wola nieba, z nią zawsze zgadzać się trzeba. I pod koniec dnia trzeciego swą modlitwą chwali Boga, prosił także go o siłę, no bo przed nim długa droga. Jak się modlił? Posłuchajcie, bo modlitwa była szczera. No i piękne świadectwo Jonasza w swych słowach modlitwa ta zawiera.
W utrapieniu moim wołałem do Pana, a On mi odpowiedział. Z głębokości Szeolu wzywałem pomocy, a Ty usłyszałeś mój głos. Rzuciłeś mnie na głębie we wnętrze morza i nurt mnie ogarnął. Wszystkie Twe morskie bałwany i fale Twoje przeszły nade mną. Rzekłem do Ciebie: wygnany daleko od oczu Twoich. Jakże choć tyle osiągnę, by móc wejrzeć na Twój święty przybytek. Wody mnie objęły zewsząd, aż pogardą mnie otoczył ocean. Sitowie okoliło mi głowę, do posad gór wstąpiłem.
Zawroty ziemi zostały poza mną na zawsze. Ale Ty wyprowadziłeś moje życie z przepaści, Panie mój i Boże. Gdy gasło we mnie życie, wspomniałem na Pana. A modlitwa moja dotarła do Ciebie, do Twego świętego przybytku. Czciciele próżnych opuszczają łaskawego dla nich. Ale ja złożę Tobie ofiarę, dodam dziękczynienie. Złożę to, co ślubowałem. Panie mój, zbawienie jest u Ciebie.
Tłumaczyłem? Bóg to fikcja i teoria. Tylko biedni wierzą w Niego. No bo biedny do roboty i tak nie ma nic lepszego.
A no bo widzisz, coś im kradniesz, no i ludzi oszukujesz. Do warunków tego świata się świetnie dostosowujesz. I za twe grzeszne czyny Bóg cię jeszcze nie pokarał. Gdyby istniał, z pewnością by się o to już postarał.
Tak, koledzy moi, wy na pewno macie rację. Nie będziemy wierzyć w Boga. Uwierzymy w demokrację.
Dobra, chłopaki, pierwszy stawiam dziś kolejkę i zapraszam na browara. A jak sobie popijemy, to pójdziemy na cygara.
Jakie plany na dziś wieczór, moja droga sąsiadko? Może byśmy się spotkały, przecież się widzimy rzadko. Tyle tematów do rozmowy i plotek co niemiara. Wręcz mi chyba nie uwierzysz, a wieczorek taka sąsiada.
Świetny pomysł z tym spotkaniem, lecz proponuję coś innego. Nie będziemy siedzieć w domu. Zróbmy coś wyjątkowego. Wiem, że post jest i pokuta, ale może jakieś tańce? Bóg nam przecież to wybaczy. Wykorzystać trzeba szansę.
Świetny pomysł, przyznam szczerze, bardzo mi to odpowiada. Może jeszcze innym powiem, przyjdzie nas cała gromada i będziemy się bawiły od wieczora aż do rana. Krótko to podsumowując, to noc będzie nieprzespana.
Ale nuda przez dzień cały. Obowiązków już brakuje. Wiem, że to, co powiem, może trochę was zszokuje, ale wszyscy myślą, że to Proste, że to same przyjemności. Ale w wielkim żyją błędzie, bo trudno doprowadzić króla jest do złości. Kiedy wokół same błazny, nikt mnie chyba nie rozumie, a gdy potrzebuję rady, to w tym mieście nikt nic nie umie. Brak tu ludzi wykształconych, brak tu ludzi na poziomie. No i jak tu rządzić mądrze? Niech mi ktoś to w końcu powie.
Panie, panie, coś się dzieje! No i w mieście jest afera. Chyba mamy w Niniwie opętanego przez samego Lucyfera. Chodzi on po mieście całym, no i głosi przepowiednie, że Bóg zrówna z ziemią miasto. Że to nie są żadne brednie. Jedni tego nie słuchają, drudzy się na zapas boją. No, a trzeci to do nich tam pod drzwiami panie stoją.
Wpuść ich proszę, niech powiedzą, co się na ulicy dzieje. Niech tu zdadzą mi relację. Niech ja też się coś pośmieję.
Witaj, królu nasz i władco, ty przez Boga nam zesłany. Proszę, racz nas dziś wysłuchać, bowiem ważną sprawę mamy.
Już was słucham. Wiecie może, co za człowiek jest na mieście? Skąd on przyszedł, co głosi? Chcę dowiedzieć się ja wreszcie, tylko szybko i konkretnie, jak przedstawia się ta sprawa.
A więc tak. Gościu twierdzi, że to jego życiowa wyprawa. Powołany jest przez Boga. Sam tak chodzi i powtarza. Takiego wariata w mieście rzadko spotkać się zdarza.
Gość ten gada nie od rzeczy, chyba jest psychicznie chory. Albo w nocy ma koszmary, śnią mu się okropne zmory, no i potem opowiada, co mu się tam przywidziało. I w dodatku kataklizmem w mieście grozi, jakby tego było mało.
U nas wszyscy ludzie prości. Część nawet się tego trzyma. 1/3 ludzi w mieście już tę brednie powtórzyła.
A przedstawił się ten człowiek, mówił może skąd pochodzi, no i jaki ma w tym cel, że naszemu miastu grozi.
Tego, panie, my nie wiemy, jaki ma cel i skąd pochodzi, ale to, co opowiada, szybko w mieście się rozchodzi. I nie jestem, królu, pewna, jak ten człowiek się nazywa. Ale chyba Jonasz, jeśli pamięć mnie nie zmyliła.
Bardzo ciekawe, o czym tu mówicie. Chciałbym poznać tego człowieka i sam chcę usłyszeć, o co pół miasta tak bardzo się wścieka. Ściągnij mi go tutaj, chłopcze, byle szybko, w mgnieniu oka. Osobiście pragnę poznać tak znanego już proroka.
Chcesz, by przyszedł tutaj człowiek, co ma tak niski status społeczny? Panie, proszę, weź się zastanów. Człowiek ten może być niebezpieczny.
Tak się składa, że akurat tu rozkazy ja wydaję. Czy mój dworzanin sprawę sobie z tego zdaje?
Tak jest, panie, prosta sprawa. Już ten rozkaz wykonuję. Nie śmiem nawet się sprzeciwiać, pyskować nie próbuję.
A wam dzięki, moje miłe, żeście z tą nowiną przyszły. Niech przy wyjściu dadzą wam zjeść, co byście głodne stąd nie wyszły.
Posłał więc król po Jonasza, bo ciekawi go ta sprawa. No bo z tego, co wynika, to ciekawie się zapowiada. Chce też poznać argumenty, które Jonasz mu przedstawi. Czy prawdą jest to, co inni na jego temat już tu rozprawiali.
Jestem, panie, wraz z człowiekiem, z którym tak się spotkać chciałeś. Był na szczęście bardzo blisko, długo czekać nie musiałeś. Pytaj, o co pragniesz. Panie, tobie wszystko tu wypada. Niech twój sprawiedliwy sąd sprawę dobrze zbada.
Na początku mi się przedstaw. No i po co tu przybyłeś? Nie wiem, czy wiesz, jaki skutek wywołało to, co głosiłeś. Tak więc proszę, krótka piłka, mów konkretnie i do rzeczy. Ja dokładnie cię wysłucham. Nigdzie mi się dziś nie śpieszy.
Jestem Jonasz, syn Amittaja. Jestem posłańcem Boga. Pochodzę ja z daleka. Bardzo długa była droga. No i proszę, byś wysłuchał, co ci mam do powiedzenia. Przybyłem, by ratować miasto od zagłady i zniszczenia. No i lepiej mnie posłuchaj, co ci mam do powiedzenia, bo inaczej będzie biada.
Tak więc powtórz mi te słowa, co je głosisz w całym mieście. Chciałbym je zinterpretować i usłyszeć je wreszcie.
Jeszcze 40 dni, a Niniwa zostanie zniszczona. Ludzie, zacznijcie się nawracać i o litość proście Boga. To ostatnia wasza szansa, jaką dobry Bóg wam daje. Nie żartuję, to jest prawda. Uratujcie miasto całe.
Ty posłańcem Boga jesteś. Taką wersję też słyszałem. W naszym mieście jeszcze proroka nigdy nie widziałem.
Tak, to się zgadza. Jestem posłańcem Boga. Jego wola mnie tu wiodła. Jego ścieżka, jego droga.
Chyba wierzę w to, co mówisz i we wszystkie twoje słowa. Skoro Bóg tak chce nas ostrzec, niech się dzieje Jego wola. Tak więc słuchaj, dworzaninie, zapamiętaj to, co mówię. Roznieś to po całym mieście. Niech się każdy dostosuje.
Tak jest, panie, ja twój sługa i wykonam to zadanie i rozpowiem w całym mieście rozkaz twój i wolę, panie.
Ludzie i zwierzęta, bydło i trzoda, niech nic nie jedzą, niech się nie pasą i wody nie piją, bowiem tylko dzięki łasce Boga wszyscy w mieście jeszcze żyją. Niech obleką się w wory ludzie i zwierzęta i niech żarliwie wołają do Boga. Może Bóg się nad nami zlituje i ominie nas dzięki temu straszna trwoga. Niech się każdy odwróci od swojego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. Może uprosimy ocalenie naszymi modlitwami. Kto wie, może się odwróci i ulituje Bóg. Odstąpi od zapalczywości swego gniewu, a nie zginiemy. No a tego się nie dowiemy, jeśli jeszcze dziś nie spróbujemy. Dajcie mi tu wór pokutny, dajcie także garść popiołu. Weźcie piękne me odzienie, bowiem król wasz schodzi z tronu. Będę siedział na popiele, będę czynił też pokutę. Niech me postanowienia na tablicy w centrum zostaną wykute. Każdy niech się dostosuje, od człowieka najmłodszego aż po tego sędziwego. Post ten dotyczy nawet zwierząt. Post ten dotyczy każdego.
Mądry to król, co miasta tak ważne podejmuje decyzje. Uczynił to z własnej woli dla dobra ogółu. Nie tak jak dziś. To, co popularne, co by się nie robiło, wszystko pod publikę. Ze względu na to, że wszyscy odwrócili się od swego złego postępowania, Bóg się raczył ulitować i odstąpił od ich ukarania. A to dzięki Jonaszowi, który na początku bał się tego wyzwania, postanowił spełnić wolę Bożą i wykonać wszystkie jego zadania.
Uczynił, Panie, swoim narzędziem me myśli, usta i serce. Poślij mnie, proszę, i chciej błogosławić me czyny, usta i ręce. Nad nami Twoja łaska i wierność Twoja, Panie, trwa na wieki. Nad nami Twoja łaska i wierność Twoja, Panie, trwa na wieki.